Dobra, chwila, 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 chwila. W takim razie oni niech tutaj się modlą, zaraz im ten boost zejdzie. O, ktoś się zżygał. Super, świetny początek, święty początek nawet bym powiedział. Świetnie po prostu. Dobra, hej, ja witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cult of the Lamb. I od czego zacząć? Wiem od czego zacznę. Ja zacznę na pewno od kazania, bo przed chwilą kolejny dzień wybił najzwyczajniej, ktoś się przy okazji zżygał, ale mniejsza o to. Co tym razem? Tym razem jestem trochę lepiej już przygotowany, trochę kości już pozdobywałem, więc jest naprawdę w porządku. Zdobyłem trochę pieniędzy, więc znowu jakieś tam kolejne fajne rzeczy, tralalala, tralalala, ale to nikogo nie obchodzi, bo to jakby co robiłem tutaj, to no, nie było tego jakoś bardzo dużo, ale widzicie, jest już 311 monetek. Oni się trochę pomodlili, Divine Inspiration naprawdę sporo pozdobywałem, Escobar tutaj nadal sobie radzi. Dobudowałem też parę rzeczy, ale tak powiem szczerze, że do końca nie pamiętam, które z nich tak były dobudowane. Więc po prostu... O, sobie Kena zlewelujemy jeszcze. Jeszcze jeden rytuał mam do przeprowadzenia. Bardzo ważny swoją drogą, bo... O, no dobra. On już kolejny praktycznie level ma. Więc no co ja mam zrobić? Inspire! Wiadomo, jak nie wiadomo co robić, to się inspiruje. Trochę poziomów, z 20 może pewnie, tak strzelam. Co tu jest dalej? Tu dalej miałem chyba poświęcić kolejnego pana. No, kolejnego pana. Sacrifice! Makę Pakę miałem poświęcić i to zostawiłem na odcinek już, bo w sumie czemu miałbym to robić sam. Maka Paka idzie na poświęcenie od razu, kurka wodna. Oh yes, oh yes. I teraz macuszki. Co, coś cię zjadł cię. Wow, ile Ej, czemu ja dostałem kasę? A, bo normalnie z tego się dostaje tę wiarę. Okej, dobra, wszystko jasne. Wszystko jak najbardziej jasne. Dobra, wiecie co? W tym odcinku miałem w planie, aby pójść na jakąś wyprawę w końcu. No bo w sumie wyobraźcie sobie, że ja tutaj tak mniej więcej bez żadnych praktycznie wypraw od kilku dni, w sensie od, no z godzinę może teraz sobie pograłem sobie bez włączonego tego, bez włączonego nagrywania. Więc tak żebyście rozumieli, to z godzinę sobie byłem. No nie, znowu ten żabol! Anura! I'll not suffer the same fate as Leszy. Find me in my temple. You will join your kin in slaughter. Okej. Niech będzie, czyli teraz walczę już z tym ciulem. Okej. Niech ci będzie, chłoptasiu, niech ci będzie, tylko dajcie mi jakąś dobrą brońkę. Godly Sword, przed chwilą to odblokowałem, ej. Ej, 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 to może być zajebiste. I to od razu Godly Sword level 14. Wow, ile to klepie.
Ej, ile to klepie? Ej, to się może zacząć bardzo dobry run w takim razie. I muszę się oczywiście skupić, no bo nie wiem, czy zauważyliście. O! Dostałem niebieskie serduszko z czegoś, do końca nie wiem z czego, ale z czegoś dostałem. Więc jest git. W takim razie, co ja tu miałem na myśli? Ja miałem na myśli, że Godly Sworda, nie wiem, czy to widzieliście, ale prawdopodobnie... Chyba nie, chyba tego nie widzieliście, więc teraz wam mówię, że odblokowałem Godly Sworda dosłownie kilka minut temu i w sumie ciekawiło mnie, co to jest, więc... O, wąż jakiś. Hello, child. I know you. You're a friend of Ratau's? I recognize the crown on your head. Ratau has told me all about you. I'm on my way to visit him for a game Knucklebone. O, to jest kolejny przeciwnik w Knucklebone, super! Pewnie z nim będą większe stawki. I had debts to pay debts, znaczy debts to pay and debts to gain. <laughs> Mniej więcej. Okej, czyli to będzie kolejny typ. Fajnie, fajnie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, rozwaliłem mu troszeczkę chatkę. Chatkę, puchatka. Okej, ej, mocne, mocne, to jest mocne. Ten miecz jest po prostu mocny. Ładnie. Ładnie, naprawdę ładnie mi to ciora, to wszystkich przeciwników dosłownie łupie. Co dalej, co dalej? Pokażcie mi przeciwników. Ej, mordy. O, jest! Dobra, spoko, kolejny. Znowu on. The one you serve, the monster you put the chains, you will not be sacrificed until you have killed all four of us. Okej. Nie będzie ten, któremu służę, ten potwór, którego zakuliśmy w kajdany, on nie będzie usatysfakcjonowany do momentu, kiedy zabijesz nas wszystkich czterech. Może zabiłeś mojego brata Leszego, ale nie zabijesz mnie, przepraszam, <clears throat> troszeczkę się zdenerwowałem. I na pewno nie, nawet nie zbliżysz się do kapłanów starszej wiary, kolejnych kapłanów starszej wiary. Są na pewno dużo silniejsi i dużo, dużo starsi niż Leszy. Okej, dobra. A, czyli walka tu będzie. O ja, o ja, o ja, o ja, o ja, o ja, o ja. Było bardzo niebezpieczne. Okej, fajnie. Dawać, rzeczy dawać. Pyszne, pyszne, wszystko pyszne. Yo.
Ej, nawet nieźle idzie, muszę wam powiedzieć. Teraz będziemy walczyć sobie z tym typem, więc no będzie git. I przydałoby się pójść tą drogą, aby potem dostać to coś do korony. Nie wiem co, ale coś do korony. O, dynki. Nie wiem, co robią dynki, ale wezmę. Bezproblemowo. Dobra, mam damage zwiększony o 90%. Mam nadzieję, że do bossa nabiję go dużo więcej, dużo mocniej, dużo bardziej, dużo potężniej. I co? Do przodu. Do korony może. Nie jest to zły pomysł. Dziękuję. To szybciej jest to rozwalić, niż to po prostu zbierać z tego. Aj. O, jak ja uniknąłem tego! Ej, nie wiem jak ja to nie dostałem, ale to na pewno... Jakby tutaj miałem szczęście, to w następnych salach szczęścia mieć nie będę. Niestety tak to działa. Wow, okej, dobra, ale no jakby łupie mocno, ta Godly Weapon to jest naprawdę szacun, to jest potężne. O, co my tu mamy? Dzień dobry. Offer 20. Pewnie, ja mam kasę, mordo. Bezproblemowo. O, i dostałem trochę jedzonka. Jedzonko, fajnie. Tutaj troszkę kaski. Mogę zaoferować 30 teraz. Okej, spróbuję. Czemu by nie? I nic nie dostałem. Aha. <laughs> Straciłem 40, bo Oj, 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 ej. Trochę smutno. Trochę smutno. Faktycznie, bo ja przecież wziąłem tam złoto z tego miejsca. No niech będzie. More damage during the day. Dawaj. Podczas dnia będę więcej bić. Podczas dnia. O, cię tutaj. Kurde, ale ja mam damage naprawdę przepotężny. Niesamowite wręcz. Wow. I ja wszystko na koszę na jednego strzała. Niesamowite. Jak to wyszło, że tak dużo tych bonusów dostałem? Okej, podejdźcie tu do mnie po prostu, chłopy, po ptasie. Jakbym od tego typa dostał, to bym wyszedł. To bym, kurde, wyszedł po prostu. O, serduszko. Ej, nie wiedziałem, że tutaj można dropnąć normalnie serduszko z tych to. Fajnie. Dobra, to nie, to... No to jest dobre, bo to strzela tak po prostu.
To biorę to. Mhm. Wydaje mi się troszeczkę przynajmniej lepsze. Dobra, do koronki. Nie wiem, co ona daje, żeby nie było. Uuu, Pray. Wygląda ładnie. Your possession will follow you through death. Possession. Twoja własna... O, dostałem jakieś błogosławieństwo. Okej, czyli że w momencie, kiedy umrę, to to, co ja mam, to zostanie. Całość, całościowo. Fajnie. Dobra, mi to pasuje, tylko żeby teraz w mordę nie dostać. To to jest najważniejsze. Oj, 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 oj. Spokojnie. Ładnie. Wiecie co, jak z kamyków czasami może wypaść czerwone serce. Znaczy nie czerwone, niebieskie. To ja wolę je w sumie sobie chwilę porozwalać tutaj. Because czemu nie? Bo mogę przecież. Bo mogę i bo chcę. Okej, ładnie. O wow, naprawdę łupie. Ja teraz naprawdę jestem mocny, przepraszam, że to powiem, ale jest dzień, a za dnia ja biję jeszcze więcej, jeszcze potężniej. Jeszcze brakuje mi tego boosta wzmocnionego, że biję półtora raza. To już w ogóle to by było przemocarne. Okej. Nie dostać głupio. To jest jedyne, czego potrzebuję teraz. Nie dostać głupio. Okej. Wolę się przerżnąć przez kamienie. Szczerze, łatwiej po prostu, łatwiej. Tego nie biorę, bo to jest słabe. Więc co, zastanowię się po prostu. Może kiedy indziej. O, karta, tego potrzebowałem. Reveal map, Demon Uuu, tak, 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 tak! Poison damage, kiedy walnę kogoś. Super. I wiecie co, w momencie, kiedy i tak mam dużo kasy i ogólnie, no, nie wiem, no, idę na bossa, tego głównego. Szczerze, nie mam żadnych oporów, aby wziąć coś lepszego. Overall weapon damage increased by... <gasps> Tak, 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 tak. Ja cię pierdzielę, ale potęga jest mocarny. No jest mocarnie, naprawdę jest mocarnie. Teraz to naprawdę łupię jak zły. Jak zły. A, jeszcze mam tam jedno miejsce do ogarnięcia. Jeżeli ja zwykłych przeciwników biorę na hita, to nie ma biedy.
Wow! Wow, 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 to się nie dzieje. Mam nadzieję, że po prostu w mordę głupio nie dostanę. A tak to ja jestem przepotężny. Przepraszam, że tyle mówię o tym, że jestem przepotężny, no ale to jest prawda przecież. Więc ja tu nie mogę, wiecie, nie mówić, że nie jestem, skoro jestem. Dobra, na bossa, na bossa, na bossa, na bossa. Trochę skupienia by się przydało, tak szczerze. Ja stąd nic nie biorę, bo ta Godly Weapon to jest w ogóle S tier, jeżeli chodzi o poziom walki. Co my tu mamy? A, no tak. Otwarte, zajebiście. Pieczęć została zerwana i mogę wreszcie wejść do... Nie Ratała, Ratał to jest ten mój dobry. Nie wiem, jak on się nazywa. Sorry. Dobra, pokażcie mi, jak to będzie wyglądać. Jak on będzie teraz wyglądać. Bo zwykle zauważyłem, że ci bossowie, ci ostateczni, to jest połączenie wszystkich bossów, którzy są w danej lokacji.
Basimaloma.
Okej, wreszcie, czekałem na tą chwilę.
Ishinabaya.
Okej, nie opuszczę tej świątyni, spoko. Teraz oni się poświęcą. Okej, dadzą swoje wszystko. Ojoj, ojoj, ojoj. Ej, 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 ej. Trochę to wielkie i potężne, tak szczerze powiedziawszy. Okej. O wow, o wow. Okej. O, okej. Yes! Woo! Za pierwszym razem! To jest to! Tak się gra w tą grę, kurde, a nie tam jakieś pierdu pierdu. Jej, sorry, trochę się wydarłem, ale takie rzeczy się nie zdarzają codziennie. Ja wiem, byłem przepotężny i wiem, że to nie było trudne, ale no sorry, zrobiłem to, więc się cieszę. XD trochę. To jest tak, w normalnych grach jestem do dupy i nie umiem niczego. W momencie, kiedy idę na tego głównego bossa, głównych bossów tej gry, za pierwszym razem. No fajnie, no fajnie. Leszego też pokonałem za pierwszym razem. Pierwsza moja walka z Leszym. Nigdy w tą grę nie grałem, podkreślam. Nigdy w tą grę nie grałem, to jest moje pierwsze podejście tej gry. Dziękuję. Dziękuję. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Trochę sporo tego, co nie?
No i git, co to chodziło? Jakieś tu może kości, co nie? Kości, kości. Wow. Ej, wiecie co jest? Jestem mocny. Jestem mocny po prostu. Taki setup dostałem, że to aż ciężko by było nie przegrać. To ciężko by było przegrać, przepraszam. Plus 50% no damage bonus, bo w ogóle nie dostałem na tym piętrze chyba. O ja cię kręcę. Ale teraz dostałem rzeczy. I teraz the one who coś tam, who knows, the one who waits, o, właśnie. Bardzo mi się podobało to, jak zniszczyłeś Heketa. Jej ignorancja zawsze enduring, no coś tam, coś tam, coś tam. Mercy Crusade, one from beating cards, okej, nasza krucjata przeciwko starej wierze cieszy moje zimne i niebijące serce. Dobra, fajnie, kolejny został zerwany łańcuch, teraz jeszcze dwa. Zajebiście. And the shepherd shall make a way in the wilderness, rivers in the desert and light in the dark. Okej, spoko. Niech wam będzie. O, wszyscy mnie przywitali, fajnie. Lubicie mnie? Powiedzcie, że mnie lubicie. Uuu, dobrze. Ale. Ej, naprawdę mnie lubią. Oj, tu trochę tego sporo, co nie? Odrobinkę. Są głodni, ale mnie lubią. Divine Inspiration. To chwila, zanim odblokuję Divine Inspiration, to chodźcie, tu się najedzcie. Dzisiaj ja stawiam, bo jestem szczęśliwy ze swoich umiejętności walki. Martial Arts. Jedzcie, jedzcie. Typy, jedzcie. Co my tu mamy? Tabernakle biorę, bo czemu by nie? Well, why not? Pokażcie, jak te tabernakle wygląda. Okej. Potrzebuję 4 złota i jeszcze 5 tutaj z rafinerii. Mam 5 z rafinerii, dobra. To 4 złota. W takim razie. Mi się podoba. Mi się bardzo podoba. Szybka ceremonia. Bo czemu by nie? Sorka, jeszcze muszę troszeczkę tą rutynę dnia, wiecie, ogarnąć. Bo to jest dosyć istotne. Dobra, kazanie było, teraz korona. Co tu jeszcze mogę odblokować? Co tu jeszcze mogę odblokować? Bo już mam odblokowane to coś. Receive Disease Heart on the beginning of the each Crusade run. No właśnie, focus. Okej. Szczerze, Omnipresent brzmi dobrze. Wszechobecny. Omnipresent.
<sighs> Jej. Unlock a new crown ability. Okay, focus on the crusade, run to instead return to the... Okej, spoko. A więcej się modlić, tak. Znowu robimy rytuały, dobra. Fajne i przyjemne. Lubią mnie. Bardzo mnie lubią. Macie mnie lubić, macie mnie kochać i uwielbiać. Bo inaczej wam wszystkim wyrwę jądra. Przepraszam, jestem dzisiaj w dobrym humorze. Dobra, 25, spoko. Nie boli mnie to, a przynajmniej zyskają sporo lojalności. Ale fajna animacja! O wow. O wow, ej, to można naprawdę nieźle ich tu boostować dzięki temu. No dobra. Rytuały, może coś jeszcze? Nie. Nic interesującego. Zupełnie nic interesującego. Pokażcie co. Troszeczkę kaski. Kto się zesrał? Powiedz, kto się, kurde, zesrał w świątyni? O, dobra, Max wrócił. Z pewnie kościami, co? Okej. 51, mi pasuje. Weźcie się kimnij, dobra, chłopie. Sleep. I wyślijmy kogoś innego. Może znowu, nie Koksa może. Może Kowalskiego znowu wyślijmy. Czemu by nie? I znowu potrzebuję więcej tych. Więcej kości. Dobra, wszystko jest w jak najlepszym. I wydaje mi się, że już będziemy się powolutku żegnać. No bo odcinek w sumie, boss pokonany, tutaj wszystko ogarnięte, tu nic nie ma ciekawego teraz do roboty. Więc co, ja z wami bym się teraz bardzo serdecznie pożegnał i zapraszam do oglądania następnych odcinków. No i poprzednich, jeżeli tam coś ominęliście albo cokolwiek. No więc co, trzymajcie się i cześć.